Ale Jazz kanał znowu zrobił bęc, pod falujący czym on jest. Wysyp gniotów, Matko Święta, Tiger tu chciałby wygrać w końcu też. Wykop przeprosić nie chce, więc bez sensu suby żebrać.
Witam Was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie na kolejnym odcinku na kanale GniotBaza. Dzisiaj odcinek szczególny, bo odcinek, gdzie jesteśmy w trasie, wybieramy się do Łodzi i pokażę Wam kilka miejsc związanych z uniwersum Tigera Bonzo. Kto trochę kojarzy uniwersum Tigera Bonzo, to wie, że już jesteśmy bardzo, bardzo blisko celu. Ten pierwszy budynek, który właśnie tu widzimy, no to właśnie jest Wschodnia 56. Akurat właśnie jak szedłem, to jakiś właśnie menel patrzył, czy coś nie ma w śmietnikach, także trafiliśmy na dobrą porę. Zobaczmy sobie, jak teraz wygląda to miejsce. Jeśli dobrze pamiętam, to Tiger mieszkał po prawej stronie, czyli żeby się do niego dostać, musielibyśmy odbić w prawo. O tutaj dokładnie.
To jest prawda, widzisz? MC Adi, nigdy tak nie rób, bo sam dostaniesz po ryju. Ja ci mówię, uważaj na osiedlu. Nie tylko tu, ale gdziekolwiek, gdzie będziesz chodził po ulicy. To zobaczysz, takie bęcki dostaniesz, że kurwa sam cię nie podbierze. A twoją kobietę tak wyruchają, że będzie tak gwałcona, pobita, że nawet nie będziesz sam jej w stanie pomóc. Wypierdalaj.
Właśnie wyszliśmy sobie na górę i tutaj właśnie na tych schodach bardzo wielu widzów wchodziło właśnie, zabierało paczki, rozrywało je, niszczyło. Tutaj na przykład Bracia Kupiec nagrali swój słynny film, w którym właśnie zabierają Tigerowi to, co dostał od widzów prezenty. To właśnie było w tym miejscu.
Tego chuju nie dostaniesz.
No i wypierdalamy no oczywiście wszystko. No i kurwa jest tak. Jest taka sprawa, że masz zniknąć z internetu, bo jesteś kurwą, nic nie wartą.
W tych okolicach również po zaprzestaniu mieszkania w słynnej kamienicy dalej powstawały filmy Tigera. On tutaj na przykład w tych okolicach nagrał słynny właśnie gniot, kiedy mówi, że jest kierownikiem sklepu Mila.
No witam, witam, sezon Target 2016. Ogólnie mam dwie prace, jedną na budowie, a drugą jestem kierownikiem w sklepie Mili.
Kiedyś zdarzyła się taka zabawna sytuacja, nie wiem czy pamiętacie, że Tiger nagrywa swój film i ktoś krzyczy z tyłu halo gimbusy. Prawdopodobnie ktoś po prostu sobie szedł tutaj, myślał, że to jakieś dzieci właśnie się bawią, a to nie, to nie były dzieci, to po prostu Tiger nagrywa swoje głupawe filmiki.
Znajdujemy się właśnie przed ludzką manufakturą. Dlaczego tutaj jesteśmy? Poza tym, że Tiger nagrywał nieskończoną ilość filmów w tych miejscach. Co jeszcze jest bardzo ważne, tutaj po lewo, Zachodnia 47, to jest właśnie miejsce, w którym są różnego rodzaju departamenty związane z rozwiązywaniem problemów alkoholowych. I Tiger zawsze wspomina o tym miejscu, kiedy zarzuca swoim wrogom pijaństwo. Tak było na przykład z Konstantynem B. Pamiętam, że on się bardzo mocno kiedyś spultał, bo ja powiedziałem, że tu w tym miejscu znajduje się to, to i to i że to dziwny zbieg okoliczności, że akurat Mateusz o tym wspomina.
Teraz będę też jechał przed przyjechaniem nowej kuchenki, widzowie. Zgłosić tam, gdzie mówiłem, widzowie, na zachodnią. Muszę jego zgłosić <clears throat> do służb alkoholowych, czyli uzależnienie alkoholowe. Zobaczymy, co mi powiedzą, co i jak.
Właśnie tutaj na wprost macie Park Śledzia, czyli miejsce kultowe dla uniwersum Tigera Bonzo. Tiger nagrał tutaj dziesiątki filmów. W zasadzie trudno byłoby mi wybrać ten jeden najlepszy, który mi się najbardziej podobał. Chyba powiedziałbym słynny płacz o paczki, gdzie Tiger mówi, że wysyłacie te paczki, to pierdolą sobie.
No witam, witam. Ja mam z was bekę. <laughs> Kurwa, trzeba być niezłym pojebem. Ale to jest wasza broszka, nie moja. Ogólnie. Kurwa, śmiać się nie mogę. <laughs> Kurwa. Zaraz się popłaczę ze śmiechu z waszego, że wysyłacie tam, kurwa. Ja pierdolę. Dobra, spokój, luz. Nie mogę, kurwa, bo z was się śmieję, kurwa. Że wysyłacie paczkę na tam pierdoloną Sonię.
Znajdujemy się pod barem Azja. To jest właśnie miejsce, w którym Tiger bardzo często jadał różnego rodzaju posiłki, którymi się chwalił właśnie na filmach. Tutaj między innymi nagrał swój słynny gniot, w którym właśnie się mówił, że wzięli sobie sajgonki z kobrą, a córka dostała frytki. I też wyczaiłem, że właśnie w tym miejscu jest słynny Lombard, w którym Tiger bardzo często zostawia rzeczy.
Witam, witam widzowie tego typu. Zapraszam na kanał tego i Kobra TV, tego typu. Właśnie jesteśmy tutaj wybrać sobie jedzenie. Wybraliśmy, widzowie, łobaben właśnie my, sajgonkę z ryżem i surówką dla córki, frytki tego typu właśnie.
To miejsce jest o dziwo otwarte. Czytałem kiedyś na wykopie, że podobno właśnie to miejsce jest zamknięte. Widzowie to tłumaczyli, jak to zwykle oni, że to jest spowodowane Tigerem, że śmierdział i tym podobne rzeczy. Także takie śmieszki, heheszki typowe dla uniwersum. Natomiast mogę wszystkich zapewnić, to miejsce jest otwarte, można przyjść i mam nadzieję dobrze zjeść.
Dotarliśmy już na Bałuty, znajdujemy się w kolejnym bardzo ważnym dla uniwersum miejscu, a mianowicie pod pizzerią Gruby Benek na ulicy Łagiewnickiej na skrzyżowaniu Tokarzewskiego. Właśnie tutaj Tiger zazwyczaj zamawia różnego rodzaju posiłki, głównie są to pizze, często będąc przy tym zmęczony, co powoduje, że powstają bardzo śmieszne filmy.
Właśnie, łobaben. Tego typu.
Dobra, zbieram.
Trzeba iść do przodu tego typu. Widzowie, zasubskrybujcie sobie kanał tego typu. Tu jest sos 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Coś, drugi, trzeci, czwarty, piąty.
Wow!
Znajdujemy się w miejscu kultowym dla wydarzeń uniwersum. To jest właśnie miejsce tyły ulicy Łagiewnickiej 118 marketu wtedy Mila, dzisiaj z tego co kojarzę chyba zupełnie innego, bodajże to są Delikatesy Centrum. I właśnie tutaj Tiger został przyłapany przez użytkownika Leon na grzebaniu w śmieciach. Witam, witam. Z tej strony Tiger. Ogólnie śmiać mi się chce tego typu, że niby Janusz Kupiec z tym chuj wie kim, ciota, a nie powiedziałem łysapała, że niby śmietniku grzebałem. Kurwa! Co wy gadacie? A no ta, zapomniałem. Fejmu się chcecie napić. Co? To i to. Ty baleronie jeden. Janusz Kupiec, kurwa, z dupy wyjęty, kurwa! Trzeba mieć nieźle pojebane w główce jak ty, ale jebać cię. Krótko na temat baleron. No wygląda jak baleron pierdolony z tymi okularami, okularkami. Baleron. Powiedz, kiedy ty widziałeś balerona z okularami? Chyba tylko kurwa ty, Janusz Kupiec. Chyba ty, kurwa. Chyba tak. Taki baleron. Kurwa. Trzeba być ciotą jak on. Taki baleron z okularami. A no ta. Weź, idź na siłownię, troszkę schudnij. Jak będziesz tył, to będziesz gówno, a nie człowiek. Trochę schudnij, chłopie, no bo wyglądasz niemiło. Baleron z okularami. Śmieszne to jest. Do dziś mam z tego ubaw popaw.
Nie wiem, czy będzie cokolwiek widać na nagraniu, ponieważ niestety nagrywam pod słońce, ale znajdujemy się właśnie pod marketem E. Leclerc. Właśnie tutaj bardzo długi czas pracował Tiger. Oprócz tego również na znajdującej się dokładnie w tamtą stronę, jak pokazuje mój palec, stacji benzynowej. Odwiedzimy te oba miejsca, zobaczymy, czy tam jest, co jest też bardzo ważne. Ja nie wiem, kiedy będziecie oglądać to nagranie. Od tego czasu Mateusz może zmienić pracę milion razy i może być niestety tak, że to, co teraz mówię i pokazuję, jest już zupełnie nieaktualne. Wiedzcie tylko, że z całego swojego serca się starałem, żeby ten film wyszedł jak najlepiej. Właśnie tutaj macie słynną stację, o której wspominałem. Znajdujemy się właśnie na skrzyżowaniu ulic Gibalskiego i Inflanckiej. Na ulicy Gibalskiego, jak ją właśnie Wam pokażę, to bardzo, bardzo często Tiger tutaj chodzi i nagrywa swoje filmy. Możecie ją kojarzyć z filmów. Ona prowadzi właśnie tam w głąb Marysina, tam gdzie właśnie jest Mineralna, gdzie za chwilę się udamy. Ten śmietnik, przy którym właśnie stoi, jest przy rondzie Powstańców 863 roku. No i właśnie tutaj kiedyś właśnie Tiger spoglądał do środka, no i został przyłapany przez jednego z użytkowników wykopu, co spowodowało wielką dramę. On się wybitnie z tego tłumaczył.
Zrobił mi zdjęcie, jak czekałem na autobus, a stanąłem przy koszu i pochyliłem się jakoś tak, to wygląda, że niby ja szukam coś tam w śmietniku czy coś. Nie, po prostu ktoś, ja wiem kto, bo numer rejestracyjny tego samochodu, czyli wywrotki. Sobie szybko zrobiłem zdjęcie, jak ta wywrotka wygląda i numer rejestracyjny.
Pójdziemy teraz właśnie na zajezdnię, bo stąd odjeżdża autobus Z3 bodajże się nazywa. I nim właśnie dojedziemy na okolice pętli Wycieczkowa. Właśnie się znajdujemy pod sklepem Społem na ulicy Warszawskiej i właśnie tutaj udamy się celem zakupu podobnych rzeczy, jak zazwyczaj kupuje Tiger. Właśnie znajdujemy się na ulicy Wycieczkowej, ulicy, na której Tiger nagrywa ogromną ilość filmów. Zawsze jak wraca z pracy, czy idzie gdziekolwiek blisko, na przykład do sklepu właśnie, który jest po prawej stronie, który być może za chwilę zobaczycie, nagrywa właśnie te swoje wysrywy i wrzuca w internet.
Jesteśmy, jak ja to nagrywam, to jesteśmy dosłownie dzień po tym, jak nagrał bardzo pijackiego gniota, idąc dokładnie tą samą trasą, co ja teraz. Tutaj właśnie ten domek po prawo to jest sklep ogólnospożywczy, w którym czasami Tiger zdarza mu się zaopatrywać w różnego rodzaju wyskokowe trunki.
Proste jak drut. Trzeba myśleć główką, nie dupą. A ty myślisz dupą, frajer. I co za... Nie wiem, czy zostałeś frajerem tego typu. Siema, siema. No widzisz? Każdy mnie zna i zrobił mi ze mną zdjęcie. A ty? Jako ciota? Jako frajer? Tego typu? <laughs>
Teraz skręcimy w prawo i będzie już Mineralna. Teraz bardzo, bardzo ważny temat. Słuchajcie, ja już kiedyś byłem na Mineralnej, nawet nie raz. I generalnie co chciałem przekazać Tigerowi przez swoje przyjście tutaj, to przekazałem. I oczywiście wam pokażę tą chatę. Wątpię, żeby tu się cokolwiek wydarzyło. To będzie oczywiście ten taki żółty domek, który jest tutaj po prawej stronie. Przejdziemy sobie dookoła niego. Jak sobie pomyślę, że stoję, kurczę, 10 metrów od domu, w którym chłop leżał na podłodze i lizał stopy swojej żony, to mam takie, o kurczę. Ech, idziemy. Docieramy do kolejnego miejsca związanego z uniwersum Tigera Bonzo. Jest to rów na ulicy Księżycowej.
Jak to kryminalni dojdą do tego co jak, będą przeglądać sprzęty, telefon, inne rzeczy, to odkryją co jak. Najlepiej pozamiatać pod dywan, mieć w dupie. <laughs> No właśnie. I to was rozwala. A wy ludzie, widzowie, nie bierzcie przykładu od nich, bo naprawdę możecie się przejechać i naprawić. Naprawdę, no możecie mieć przejebane, no.
Dodam jeszcze, że moją puszkę po kasztelanie zostawiam właśnie w tym widocznym miejscu. Jeśli ktokolwiek związany z uniwersum kiedyś chciałby sobie to zabrać na pamiątkę jako swoista rzecz związana właśnie z kanałem GniotBaza, to zapraszam. Myślę, że to tutaj będzie stać. Mam nadzieję, że ktoś z moich widzów kiedyś może to zabierze.
A jak nie chcecie, no to po prostu nie róbcie tego. Znajdujemy się właśnie na skrzyżowaniu ulic Wycieczkowa i Działkowa. Dlaczego się tutaj właśnie stanąłem? Słuchajcie, otóż jakbyśmy poszli tą ulicą, że Działkowa prosto, w tą taką bardzo wąską uliczkę i skręcili w prawo w jedną z ulic, konkretnie w Skwarcową, dotarlibyśmy do tej słynnej, słynnej meliny, w której Tiger przebywał, gdy był wygnany z Mineralnej przez teściową. On o tym wspominał na filmach, potwierdzał, że to prawda, więc myślę, że można o tym powiedzieć. I co było najbardziej ważne dla losów uniwersum, co się tam wydarzyło, to on pewnego dnia właśnie pobił się z jednym właśnie z tamtejszych meneli, w wyniku czego miał bardzo mocno posiniaczoną twarz. On powiedział za chwilę na filmie o tym, że bronił dziewczynę i dlatego ma limo pod okiem, co oczywiście okazało się nieprawdą. Powiedział to też dlatego, że dokładnie taką samą ściemę rzucił swojej teściowej, dzięki czemu mógł na tą mineralną ostatecznie wrócić. I on liczył na to, że skoro teściowa coś łyknęła, no to widzowie też to łykną. I co ciekawe, wielka sensacja, widzowie tego nie kupili.
Witam, witam widzowie. Subujcie, lajkujcie mój fanpage tego typu. Trzeba iść do przodu, nie do tyłu, widzowie tego typu. Widzicie, widzowie? Nie każdy facet by się tak odważył jak ja. Mimo to, że mam śliwę pod okiem, to nie znaczy, że jestem jakimś frajerem czy coś takiego, widzowie. Po prostu pomogłem tej dziewczynie. Trzeba być twardzielem, nie mięczakiem, a ja mam jaja i wystartowałem, widzowie. Zobaczcie, tego typu, że trzeba być twardzielem, nie mięczakiem. I dlatego tak mówię, widzowie. To, że mam śliwę pod okiem, to nie znaczy, że nie umiem się napierdalać czy coś. Nie, nie, nie. Widzowie, wystarczy trochę sprytu, inne rzeczy i ta osoba jest rozłożona na łopatki.
No i to jest tak naprawdę wszystko, co chciałem wam powiedzieć. Bardzo, bardzo wam dziękuję, że dotrwaliście do końca. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. No i co? Liczę na to, że może w następnych latach uniwersum będzie ciekawsze i będę mógł pokazać kolejne rzeczy, bo dało mi to wielki fan, jak zwykle zresztą. Trzymajcie się ciepło, cześć, cześć.
Dziewczyno, rozłóż nogi, bardzo lubię pierogi. Czasem trochę śmieci śledzie, ale jakoś się pojedzie. Ale fajna z siebie suka, możesz mi obciągać fiuta. Nawet jak jesteś głupia, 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 mózgu i tak się nie rucha. Uwielbiam to w dziewczynach, cycki, dupa i wagina. Uwielbiam to w dziewczynach, jak się ścina tu.
Kiedy noc, ostatni harnaś, wypijesz to znak, że czas spać. Oczka zmruż, więc pod kołdrę rączki włóż, to je modne. Niech cię wicher z pękniętych szyb ukołysze jak na ścianach grzyb. Więc opuść rów, oczka zmruż, niech cię ukołysze z meliny smród.